Jeśli dasz mi tylko kilka minut, pokażę Ci ukryty klejnot wśród wskaźników, który może całkowicie odmienić sposób, w jaki wykrywasz zmiany trendu i odwrócenia. Przeprowadzę Cię przez konfigurację, pokażę dokładnie, jak z niego korzystać i pod koniec tego filmu będziesz wiedzieć, jak łapać ruchy rynkowe z precyzją statystyczną. To nie będzie przydługa lekcja, przejdziemy od razu do wskaźnika i strategii, które mogą dać Ci naprawdę mocne sygnały transakcyjne, jeśli wykorzystasz je we właściwy sposób. Zostań więc ze mną do końca. Jestem na TradingView i będę używać wykresu GBP/USD na interwale jednogodzinnym. Ty możesz wybrać dowolny. Kliknij zakładkę Wskaźniki. Wyszukaj Rolling Score Trend i dodaj ten stworzony przez QuantAlgo. Kliknij na niego i dodaj do swojego wykresu. Mówimy o wskaźniku o nazwie Rolling Score Trend, stworzonym przez QuantAlgo i uwierz, to coś więcej niż tylko fajna nazwa. Jego działanie jest proste, ale genialne. Pokazuje, jak daleko obecna cena oddaliła się od swojej ostatniej średniej przy użyciu tzw. odchylenia standardowego, czyli statystycznej metody mierzenia, jak bardzo ruch jest ekstremalny. Mówiąc prościej, przelicza cenę na wartości Z-score, co pomaga szybko zauważyć, kiedy rynek może być wykupiony, wyprzedany lub nabierać impetu. Zobaczysz kilka elementów. Najważniejsza jest linia Z-score, którą będziesz śledzić. Pokazuje ona, jak bardzo cena oddala się od swojej średniej kroczącej i aktualizuje się w czasie rzeczywistym. Następnie zobaczysz kolorowe tło, zielone dla byczego impetu, czerwone dla niedźwiedziego. Te słupki mierzą przyspieszenie lub spowolnienie, dając wizualne poczucie siły ruchu. Zobaczysz też linie progowe na poziomie plus 1,5 i minus 1,5, są to strefy wykupienia i wyprzedania. I żeby było jeszcze bardziej praktycznie, jest też mała tabela informacyjna pokazująca dokładne wartości Z-score i momentum. W ustawieniach znajdziesz kilka naprawdę sprytnych gotowych konfiguracji. Ustawienia możesz otworzyć stąd. Czy czujesz, że wszyscy wokół ciebie korzystają ze sztucznej inteligencji, ale nie masz pojęcia, od czego zacząć? Nie czekaj dłużej, zacznij już dziś. Nasz darmowy bot handlowy jest prosty w użyciu, zasilany przez sztuczną inteligencję i może przynosić do 1% zysku każdego dnia. Dołączyło do nas już ponad 50 tysięcy użytkowników. Kliknij poniższy link, aby uzyskać bezpłatny dostęp. To Twoja szansa, aby wykorzystać moc sztucznej inteligencji i zrobić krok w kierunku finansowego wzrostu. Szybko przejdźmy przez ustawienia, bo właśnie tu można wszystko dostosować. Gdy otworzysz ustawienia wskaźnika Rolling Score Trend, pierwsze, co zobaczysz, to okres wstecznego patrzenia, lookback.
Kontroluje on, ile świec wskaźnik wykorzystuje do obliczenia średniej kroczącej i odchylenia standardowego. Możesz to dostosować w zależności od tego, jak szybkiej lub wolnej reakcji oczekujesz. Sama linia Z-Score jest wygładzona przy użyciu trójokresowej EMA, średniej wykładniczej, co pomaga zredukować szum, zachowując jednocześnie szybkość reakcji na zmiany cen. A teraz najlepsza część, wskaźnik ten posiada gotowe tryby konfiguracji, co jest bardzo wygodne. Masz do wyboru cztery opcje. Domyślny, który jest zbalansowany do ogólnego użytku, scalping, bardzo czuły, najlepiej działa na niskich interwałach jak 1 do 15 minut, swing trading, zoptymalizowany pod wyższe interwały takie jak 1H, 4H czy dzienny, odfiltrowuje więcej szumu, oraz trend following z maksymalnym wygładzeniem. Idealny do długoterminowych ustawień na wykresach dziennych lub tygodniowych. Kolejna ważna rzecz to filtr potwierdzenia. Wskaźnik czeka na zamknięcie bieżącej świecy przed wygenerowaniem sygnału. Dzięki temu nie złapiesz się na nagły ruch w trakcie świecy ani fałszywy breakout. Jest zaprojektowany tak, aby unikać przedwczesnych wejść i dawać bardziej wiarygodne sygnały. Zobaczysz też linie progowe zazwyczaj ustawione na plus 1,5 i minus 1,5, które pomagają wykryć strefy wykupienia i wyprzedania. I wreszcie jest tabela informacyjna, która pokazuje wartości Z-score i momentum w czasie rzeczywistym, bardzo przydatna przy analizie lub zarządzaniu pozycjami. Jak więc używać tego wskaźnika w strategii? Gdy linia Z-score znajduje się powyżej zera, oznacza to, że cena jest powyżej swojej ostatniej średniej, co sugeruje byczy impet. Gdy znajduje się poniżej zera, to oznacza impet niedźwiedzi. Proste. Ale to, co naprawdę wyróżnia ten wskaźnik, to sposób, w jaki reaguje na skrajne ruchy. Kiedy Z-score przekracza plus 1,5, oznacza to potencjalnie wykupiony stan, czyli cena jest przesadnie wysoka. A gdy spada poniżej minus 1,5, to potencjalna strefa wyprzedania. Te poziomy pomagają wskazać miejsca, gdzie cena może się odwrócić lub spowolnić. Ale pamiętaj, fakt, że coś jest wykupione, nie znaczy, że natychmiast spadnie. Silne trendy mogą się jeszcze wydłużać. Właśnie tutaj wkraczają słupki momentum. Na przykład, jeśli Z-score nadal rośnie, ale zielone słupki są coraz mniejsze, mamy do czynienia z dywergencją momentum. To subtelny, ale potężny znak, że siła ruchu słabnie i może dojść do odwrócenia. Ta sama logika działa w drugą stronę. Jeśli Z-score spada, ale czerwone słupki się kurczą, niedźwiedzi impet słabnie. Spójrzmy na prawdziwy przykład ustawienia kupna. Cena spadała i w końcu weszła głęboko w strefę wyprzedania, Z-score spadł poniżej minus 1,5. Kilka świec później zauważyliśmy, że linia Z-score zaczęła znowu rosnąć, przebiła 0, a zielone słupki momentum zaczęły się powiększać. To był nasz sygnał.
Weszliśmy w pozycję, gdy świeca zamknęła się powyżej zera i momentum przyspieszało. Stop loss można ustawić tuż poniżej ostatniego dołka, a celem może być zasięg 1,5 do drugiego. Jeśli będziesz trzymać się zasad i warunków, sam zobaczysz niesamowite zyski, jakie ta strategia może dać. Teraz przykład sprzedaży. Tutaj cena mocno rosła, a Z-Score wyskoczył powyżej plus 1,5, głęboko w strefę wykupienia. Słupki momentum były nadal zielone, ale zaczęły się kurczyć, wyraźna niedźwiedzia dywergencja. Kilka świec później linia Z-Score gwałtownie się odwróciła i przebiła zero od góry, a czerwone słupki zaczęły rosnąć. To był sygnał, na który czekaliśmy. Wchodzimy w short, gdy świeca zamyka się poniżej zera, a stop loss ustawiamy powyżej ostatniego szczytu. I jak widać, po krótkim czasie ruch się rozegrał, momentum zepchnęło cenę w dół, przynosząc zyskowną transakcję sprzedaży. Teraz znów, w tym przykładzie widzimy, że cena rosła z silnym momentum, a linia Z-Score wystrzeliła znacznie powyżej poziomu plus 1,5, głęboko w strefie wykupienia. Na początku słupki momentum były zielone i rosły, ale potem zaczęły maleć jeden po drugim, podczas gdy Z-Score utrzymywał się wysoko. To klasyczna niedźwiedzia dywergencja. Kilka świec później Z-Score zmienił kierunek i ponownie spadł poniżej zera. W tym momencie czerwone słupki zaczęły szybko rosnąć, potwierdzając zmianę momentum. To było nasze potwierdzenie. Weszliśmy więc w pozycję sprzedaży, gdy Z-Score zamknął się poniżej zera, a stop loss ustawiliśmy powyżej ostatniego lokalnego szczytu dla ochrony. Prawdziwą siłą tego wskaźnika jest połączenie kierunku Z-Score, zachowania słupków momentum oraz stref wykupienia i wyprzedania. Gdy dodasz do tego prostą analizę wsparcia oporu lub price action opartą na strukturze, znajdziesz bardzo wiarygodne okazje. Podsumowując, Rolling Score Trend to nie tylko wykrywanie wykupienia i wyprzedania, chodzi o czytelne, wizualne odczytanie siły i zmiany momentum. Gotowe tryby pozwalają łatwo dostosować go do własnego stylu, a filtr potwierdzenia pomaga uniknąć fałszywych sygnałów. Niezależnie od tego, czy jesteś skalperem, swing traderem czy podążasz za trendem, ten wskaźnik może dać Ci przewagę przy łapaniu odwróceń lub dłuższym utrzymaniu pozycji w trendzie. Szybkie zastrzeżenie na koniec, nie jest to porada inwestycyjna. Pokazuję Ci tylko, jak działa to narzędzie, abyś sam mógł zdecydować, czy pasuje do Twojej strategii. Zawsze stosuj zarządzanie ryzykiem, łącz wskaźniki z własną analizą i dokładnie wszystko przetestuj. Jeśli uznałeś to za pomocne, kliknij lubię to i rozważ subskrypcję po więcej takich strategii. Dzięki za obejrzenie do końca, do zobaczenia w kolejnym filmie.